Ostatni odcinek może nie skończył się zbyt szczęśliwie, ale ja jestem pełen nadziei. Wymyśliłem już świetny pomysł, jak stąd uciec. Dodałem nawet licznik śmierci. Wystarczy, że zginiemy i wszystko zobaczymy, wszystko będzie już wiadome. Ha, już nie mają ze mną szans. Plan był prosty. Mieliśmy skopać trochę drewna, tak troszeczkę, żeby nas było stać na nowe narzędzia, nowy kilof, sikierkę i spróbujemy zrobić łuk, bo uważam, że brakuje nam jakby obrony przed tymi wszystkimi potworkami. Oraz wpadłem na pewien pomysł, aby połączyć swój domek z kopalnią tunelem, abym nie musiał wychodzić, aby... Mam pół serduszka i szkielet do mnie strzela, no super. Nie, to już jest przegięcie. <laughs> Nie wiem, jak ja jeszcze żyję. O. Dobra. Giniemy dlatego, że nie mamy jedzenia. Ale dobra, crafting. Potrzebujemy trochę tego, troszkę patyków, tak dwa razy mniej. O. I z patyków tak. Pierwszo kilof. Kilof, sikierka. Na łuk nas jeszcze nie stać, ale... Dobra, nie potrzebuję tego tu. Ale można spróbować zrobić tunel. Nie tak. Dobra, jak tu wygląda sytuacja? Tu trzeba wszystko okopać, by było przejście. Dobra. Tunel będzie miał sens, tak myślę. Przynajmniej może nie będziemy tyle ginąć. Dobra, dobra. Jakiś... Dlaczego tu jest jeszcze woda? O. Jakieś takie zabezpieczenie. O, nagle pochodnia zaczęła działać. Nie rozumiem, jak działa Minecraft. Ale dobra. To będzie najbrzydszy domek na świecie, ale i tak się kiedyś przecież przeniesiemy, nie? O, pięknie. Teraz tylko trafić do odpowiedniego miejsca. Cyk. W ten sposób. Ta woda bierze się znikąd, mam taką teorię. O. Dobrze. Jeszcze raz woda nas zaleje. O nie, już nie. Łopatę jeszcze zrobimy, bo tu będzie trochę ziemi.
Coraz lepsze luty na odcinkach zauważyłem. O, ale ten odcinek trwa już zdecydowanie za długo. Za dużo planów, za mało wykonania, czy coś takiego. No niestety, format nie może się zbytnio naciągać, zmieniać, więc zobaczymy się jutro.